Do Torimpexu mam sentyment. Pamiętam, kiedy powstał w pobliżu mojego domu. Wtedy zakupy robiłam tam z moimi rodzicami. Teraz, kiedy sklep powstał na lewobrzeżu na ulicy Okólnej, zakupy robię tutaj z mężem i synem Alkiem. Torimpex to nasz rodzimy sklep, sklep dla ludzi stąd. Znajdziemy tutaj duży wybór lokalnych marek. W Torimpexie najczęściej kupuję mięso, wędliny i nabiał. Uzupełniam także zapasy produktów takich jak ryż, makaron, kasza. W mojej kuchni bardzo ważne są witaminy, dlatego sięgam po świeże owoce i warzywa. Lubię robić zakupy w Torimpexie, bo nie przytłacza mnie swoją wielkością, a jednocześnie dostaję tu wszystko, czego potrzebuję. Jako mamie, która ma dużo obowiązków, zależy mi, żeby zrobić zakupy sprawnie i kupić wszystko w jednym miejscu, a w Torimpexie właśnie tak jest.